Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Broda, to jest odwiedzanie waszych pou. Dzisiaj zobaczymy, kogo będę mógł odwiedzić, a tymczasem chciałbym wam pokazać pracę od Mateusza. Bardzo ci dziękuję, mój drogi, i pozdrawiam cię bardzo serdecznie za tą pracę, ci dziękuję oczywiście. No i teraz słuchajcie, zobaczmy na tutaj moich przyjaciół. Mam likersów tysiąc sześćset czterdzieści siedem, więc ta liczba się powiększa. Cieszę się niezmiernie, bardzo fajnie. No, od Księga Gości, tu mamy wpisy. Bardzo fajnie. No i przechodzimy, słuchajcie, przechodzimy do odwiedzania, zobaczymy. The, The Gra i Hunter. Brod, możesz do mnie przyjść? Mój nick to The Grey Hunter. Zobaczymy, czy mi się uda. Słuchaj, The Grey H U N T R R. Zobaczymy, mam nadzieję, że się uda mi ciebie odwiedzić. Jestem. Jest ode mnie łapeczka oczywiście, masz dziesiąty poziom, wpisuję się do Księgi Gości. Jak się masz? Witam, witam. Chyba się wpisałem, prawda? Tak, udało się. Masz fajnego niebieskiego pou, ma-, malutki jeszcze i co tutaj? Jedna, druga, jeszcze połowa i będziesz miał kolejny level. Zwierzaczek, ogrodzik, podlejemy sobie kwiatki. Jak zwykle. Skoro mogę, to to uczynię. No i piłeczka. Aj, i obronił tutaj strzał. Boże, bardzo dobrze bronicie. O, teraz się udało. Ślicznie. No i mamy pontonik. Proszę, tutaj za pierwszym razem osiem, tutaj samochód. O, widzę, że ktoś mi tu coś pisze. Wejdźmy do twojego domku. O, jaka fajna tapeta. Bardzo fajną tapetę masz. Łazienka, tutaj laboratorium, pokój gier, sypialnia. Widzę, że masz dużo tapet. Bardzo fajnie. Pozdrawiam cię. Masz dziesiąty level, a takie fajne tapety. No nieźle. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Happy Street na tab- tableta, su- super gierka. Czy nagram? No zobaczymy. Zobaczymy. Wszystko przed nami, słuchajcie. Maciej Brody, ja w Ceneo zobaczyłem Garden Warfare za sześćdziesiąt sześć złotych i kupiłem sobie w sierpniu. No to ładnie, widzicie? Ceneo się przydaje, więc jeżeli chcecie, to możecie, słuchajcie, sobie kupować różne produkty po niższych cenach. Wystarczy wejść tam w op-, w, do opisu i tam będzie link do Ceneo. A tymczasem, słuchajcie, czas was tutaj zapraszać. Wiktor, prawie w każdym odcinku pisze, żebyś, żebyś sprawdził niepokonany jeden. No to teraz cię sprawdzę, widzisz. Cierpliwość popra- popłaca, niepokonany y, y, jeden. Mam nadzieję, że będzie taka postać. Jest, jak najbardziej. Proszę bardzo, czterdziesty ósmy poziom. Wow, Wiktorze. Fajny pół, taki czarnulek. Dobra, oczywiście jest tutaj wpis ode mnie. Jest, jest też like. Słuchajcie, zaschło mi w gardle, napiję się.
A, przepraszam was. No i dobrze, lecimy. Jaki chomiczek fajny, fioletowy, super, aż mi łezka pociekła. Ale fajnie, pontonik. A, udało się, już dziewięć mamy, słuchajcie, nasz wynik. Piłka do siatki i trafiamy brameczkę, bardzo ładnie. Deskorolka, samochodzik, fajnie masz rozwiniętego pou, no i prawie jedna, jedna trzecia do levela, fajnie, bardzo ładnie. Wejdźmy sobie, słuchajcie. No i co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy kuchnię, fajna tapeta, łazienka. O, tej tapety jeszcze nie widziałem, więc mega. I pokój... O, i ta jest bardzo fajna tapeta twoja w tej sypialni. Bardzo mi się podoba, wiesz? Bardzo, bardzo mi się podoba. Studio, masz takie fajne, ciepłe kolory. Pozdrawiam cię, Wiktorze. Gabriel, miło cię widzieć. No i tyle. Co my tu mamy? Graj więcej w Yoshi Woolly World. Postaram się, Maćku. No i mamy Maćka. Zobaczymy, Maćku, czy będę mógł cię odwiedzić. Zaraz to sprawdzimy, zaraz sobie to zro- zrobimy. Szukaj po nazwie. Spróbuj pou. Twarda spacja. Tak. Maciek dwa osiem dwa. No zobaczymy. O, jest, udało się, pięknie, jest lajek ode mnie. trzydziesty dziewiąty poziom masz, wpiszemy się do księgi gości. No i za chwilę będziesz miał kolejny poziom, czterdziesty. Fajnie wygląda twój pou, bardzo fajnie. No i zobaczmy, co my tu, co tu masz. Masz zwierzę, patrzcie, chomiczek ma jakąś bluzeczkę, kwiatuszki, ogród, piłka do siatki. O, proszę, taką piłką to łatwiej trafić, prawda? No mamy ponton i osiągnęliśmy, osiąg- odblokowaliśmy osiągnięcie. Bardzo fajnie. Fajnie, no i zobaczmy, co ty tu masz, deskorolka i samochód. Wejdźmy do twojego domku. No w domku kuchnia, tak wygląda, łazienka się tak prezentuje. Lab- o, fajna tapeta, podoba mi się. Ta już mniej, tak troszkę razi po oczach. O, i sypialnia też. Bardzo fajnie, Maćku, miło cię widzieć i pozdrawiam cię. To już chyba czwarty odcinek oglądamy i nadal fajnie. No to fajnie, pozdrawiam bardzo serdecznie. Wiktor, dzięki za łapkę, Wiktorze oczywiście. Dawid. Dawid, łapka w górę poszła i odwiedź mojego pou, nazywa się technik kropka p l. Dzięki za łapeczkę, łapiemy łapeczkę i lecimy. Szukamy technik, słuchajcie, technik, tylko z dużej pewnie, technik kropka p l. Zobaczmy, może się uda nam tutaj odwiedzić ciebie. Jest pięknie. Ło, sto czterdzieści trzy. Ło, jest like ode mnie, ale masz poziom, mega, mega mistrzowski. Ło, sto czterdzieści trzy, je, prawie połowa do następnego. Fajnie, fajny domek, fajne masz tutaj, fajnego pou, wow, zwierzę też. No proszę, jestem pod wrażeniem, jakie kwiatki, jaka bramka. Proszę, jaka piłka, słuchajcie, i ponton, tu wszystko masz pozmieniane. Widzę, że dość długo grasz w tę grę, no to fajnie, pozdrawiam cię, jaki samochód. I deskorolka, no mega, wejdźmy do środka.
Tu mamy taką tapetę, tu taką. Proszę bardzo, no. Coś pięknego, technik. Ładnie, ładnie, Dawidzie. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Ładny poziom, mega. Lecimy dalej w takim razie. Kogo my tu mamy teraz? Rahim, super odcinek, brod, łapka leci. Dzięki za łapkę, złapałem. Blowek dwieście dwa, twój pou się nazywa. No dobra, to zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy po nazwie. Zobaczymy. Blowek dwieście dwa. Zobaczymy, czy się uda cię odnaleźć. Jasne, że tak. siedemdziesiąty ósmy poziom. Kolejna osoba, która ma dość duży level. Wow, niesamowite i fajnie wygląda twój pou. Ha, nieźle. No i jedna piąta do levela. Nieźle. Czy ja się tu wpisałem? Nie wpisałem się, więc wpisek, wpisek jest. Mamy zwierzę, tutaj kwiatuszek. O, mega fajny. O, i piłkę F C Barcelony, nieźle. A, i trafiliśmy bramkę, bardzo ładnie. No i mamy pontonik. Proszę bardzo, udało się. Garaż tak wygląda. No i samochód, nieźle. Zobaczmy, co masz w środku, w domku. Tu jest piłeczka Barcelony. Kuchnia, łazienka w ten sposób. Laboratorium tak wygląda. No i pokój gier, nieźle. Tu masz sypialnię, studio i kuchnię. Bardzo mi cię miło, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, bardzo mi miło, że cię mogłem odwiedzić. Rahimie, pozdrawiam, pozdrawiam bardzo serdecznie i wrócę do siebie. Kacper, teraz Kacper, brot, mój pou to Akirame, dużymi, dużymi leci łapka, duża łapka, dzięki, dzięki. Akirame, jakaś japońska nazwa, fajnie. Po nazwie Akirame. No sprawdźmy, czy to się uda nam tutaj coś napisać. Jest, jest, jesteś, jest wpisik ode mnie, likers jest i poszedł tutaj, słuchajcie, wpisik. Fajnie wygląda twój pół, dwudziesty pierwszy poziom, no i zaraz będziesz miał dwudziesty drugi, więc ładnie, super, bardzo się cieszę z tego powodu, mega, że mogę was odwiedzać. No i zobaczmy, co ty tutaj masz jeszcze, fajnie twój pół, fajne włosy ma. Świnkę masz, o, pan świnka, ogródek, tutaj nie mogę podlać, ale pontonem, uwaga, musimy się skoncentrować, pięknie, trzynaście już. Teraz piłka do siatki i trafimy brameczkę. Pięknie, Akirame. Widać, że taki typowy Japończyk, słuchajcie, Akirame. Mamy garaż i deskorolkę i wchodzimy do środka. Tak wygląda twój dom. O, ta tapeta jest bardzo fajna. Laboratorium, pokój gier, sypialnia. No i tak wygląda właśnie e, Pou Kacpra. Pozdrawiam cię jeszcze raz bardzo serdecznie. I tym samym udajmy się do, słuchajcie, do Pou, szukaj po nazwie, Zane Titanium Ninja, Zane Ninja z Okej, za Ninja YouTube. Dobra, zobaczmy. Czy się uda cię odnaleźć? Tak, jak najbardziej. dwudziesty drugi poziom. No i zaraz połowa ci brakuje do dwudziestego trzeciego. Jest ode mnie wpis, lajek i jest też wpisik do księgi gości. Proszę bardzo, fajnie wygląda twój pou, taki elegancik odstrzelony, mega. Bardzo mi się podoba. Dobra, fajnie, fajnie, słuchajcie. Lecimy dalej. O proszę, i proszę, żebyście się nie wyzywali w komentarzach. Proszę bardzo, żebyście tego nie robili. Fajny piesio. Mamy ogródek, patrzcie ile kwiatków różnego rodzaju, mega. Dobra, i teraz ponton. Jest czternaście, nasz rekord. Piłka biało-czerwona, polskie barwy w piłkę. Bardzo ładnie i trafiliśmy gola dzięki temu. Mamy deskorolkę, też biało-czerwone barwy i wejdźmy do środka, co my tu mamy? O, jaka tapeta taka, uuu, zakręcona. Uuu, bzium, bzium, słuchajcie. Laboratorium, o, ta tapeta też mi się podoba, tej jeszcze nie widziałem. Studio i kuchnia. I tak wygląda pou Zane, moi drodzy. A tymczasem ja się z wami żegnam, czekam na wasze kolejne pou, żeby je pokazać i odwiedzić. Tymczasem do zobaczenia. Pa, pa, trzymajcie się. Uuu, cześć. I pozdrawiam Mateusza i jego fajną pracę. Pa.